W tym filmie trzech moich widzów będzie musiało ochronić swoje sejfy w Brawl Stars. Każdy widz po kolei będzie miał dwie minuty na obudowanie swojego sejfu w edytorze map, a następnie pozostali widzowie będą mieli dwie minuty na zniszczenie tego sejfu, a osoba, która najlepiej ochroni swój sejf, wygra skina Monstrum Miko. Jeśli wy też chcecie wygrać tego skina, to zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu biorę udział, a jeśli chcecie mieć większe szanse na wygraną, to wbijcie na mój serwer na Discordzie, do którego link jest w opisie i tam też możecie tego skina wygrać. A jeśli chcecie brać udział w różnych filmach z widzami, to również wbijcie na mój serwer na Discordzie, ponieważ tam takie filmy nagrywam. No a teraz życzę wam miłego oglądania. A więc pierwszą osobą, która będzie obudowywała swój sejf, jest Byczek.
Siemano.
Dobra, więc masz teraz dwie minuty właśnie na obudowanie swojego sejfu, także zaczynasz.
Dobra, lecimy. Tutaj będziemy budować do tych krzaków i podobno da się przestawić safe. Tak, da się, więc nie, chwila, chwila. To jest mój.
Tak, to jest twój, więc pamiętaj, żeby właśnie obudowywać swoją połowę.
Dajemy. Tu będzie safe, to budujemy do tych krzaczków. Tutaj będzie raz, dwa, trzy, takie poczwórne coś. Cztery na cztery. I ja mam plan z postacią bardzo ciekawą i zrobimy im tutaj takie łatwe przejście, żeby sobie mieli po prostu. Bo plan jest naprawdę dobry.
To w sumie możesz już ten plan zdradzić teraz.
Dobra, ogólnie to plan jest taki mój, że biorę Rico i po prostu nie będą mieli jak przejść.
Okej, jest to jakaś taktyka. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Te czaszki mogą sobie zniszczyć, więc je na razie dam.
Dobra, już minęła ci ogólnie ponad połowa czasu, także radziłbym się tutaj spieszyć. I to nawet dużo ponad połowa czasu już minęła.
To tutaj na pewno muszę zamurować. Tutaj jeszcze będzie zamurowane. Nie, kurde, tak nie może być. Kurde.
No, powoli czas się kończy, więc spróbuj coś jeszcze pododawać w ostatnich chwilach.
Nie może być tak.
Uwaga, jeszcze ostatnie sekundy i koniec czasu. Koniec czasu w tym momencie. Także jeśli chodzi o zbudowanie mapy, to musisz usunąć te rzeczy, które tutaj no nie mogą być i to już tyle.
A nie, to może być. A dobra, tak musi być.
Dobra, tutaj Byczek musiał jeszcze właśnie usunąć trochę bloków, ponieważ nie mógł zostawić tej mapy w takim stanie, jakim była. Także tak ta mapa się prezentuje, no i widzimy się już w grze.
Tak średnio.
Dobra, więc teraz pora na to, aby V-Bobik i P T Gaming zniszczyli właśnie safe Byczka. A więc zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądało na początku.
Nie, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobrze, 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 dobrze. Atakuj ten sejf, atakuj.
Tutaj Colt zniszczył ścianę, okej. Byczek teraz zginął.
No nie, no nie mogę się dostać do sejfu jego.
Ale Byczek obronił, Byczek tutaj obronił teraz, okej, dobra, użył ulta.
Dobra.
Zobaczmy jak...
Na spokojnie, na spokojnie.
Dawaj, P T Gaming.
No zobaczymy, jeszcze
Trzeba się bronić.
Ma, atakuj, atakuj, atakuj.
półtorej minuty czasu.
Szybko.
No zobaczmy, okej,
Kurde.
Gadżet, wszystko.
został Spike, został Spike, no i teraz zobaczymy, bo to może być dosyć mocne. W tym momencie używa Spike gadżetu, oj, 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 teraz dosyć spore obrażenia.
Staram się.
No i tutaj ogólnie ta taktyka z tym odbijaniem o ścianę, no chyba miała wyglądać nieco inaczej, ale dobra, safe jest teraz obijany i połowa czasu właśnie w tym momencie już minęła.
Dawaj, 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 lecimy. P T Gaming damy radę.
Znowu idzie Spike, została jeszcze połowa safe'u do zniszczenia dokładnie i niecała połowa czasu, no zobaczymy.
Spokojnie.
Tutaj teraz Spike próbuje przejść właśnie tą ścieżką.
Trochę rozwaliłem. Ajajaj, obronił się, obronił się, ale zostało nam trzydzieści sekund.
Uwaga, zobaczmy.
Ponad.
Okej, Byczek tutaj
To my to mamy
Dobra.
teraz, no dosyć nieźle, pokonał obu przeciwników.
do ugrania, chłopie.
Zostało jeszcze pół minuty na zniszczenie sejfu. Na razie czterdzieści dwa procent tego sejfu zostało.
Obalam jeszcze, obalam, obalam. Dobra, spokojnie, spokojnie, ja to jeszcze obalę. Do dwudziestu, do trzydziestu procent trzeba zejść.
Nie, nie, spokojnie.
Uwaga,
Nie, spokojnie.
Trzeba zejść do trzydziestu procent.
dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund, Byczek pokonał każdego.
Nie, spokojnie, nie, spokojnie.
No nie, nie, no słabo.
piętnaście sekund do końca, mamy już odliczanie, trzydzieści siedem procent Na razie zostało, ale jeszcze jest czas.
Ja Zostaniemy syfem, ale trudno.
pięć,
Aj, słabo.
Jest.
cztery, trzy,
Dobra, trudno.
Jest. Jest.
dwa, jeden, zero i zostało trzydzieści siedem procent sejfu.
Dobra, zobaczymy. Dobra, już trudno.
A więc teraz pora na to, aby kolejna osoba zaczęła obudowywać swój sejf, a tą osobą jest V-Bobik.
Siema.
Dobra, więc masz właśnie teraz dwie minuty.
Zaczynamy od, zaczynamy od tego, że chcę przesunąć ten safe i postawić go w lewym dolnym rogu, żeby zabudować później ten safe i zrobić tak, żeby było można do niego dojść. Teraz postawiamy sobie beczki. Nie wiem, czy można je rozwalać, bo za bardzo nie ogarniam, ale dajmy te beczki i teraz y, postawmy dalej.
Minęła ci już ogólnie ponad połowa czasu, więc radziłbym się na pewno spieszyć.
Dobra, to zacznijmy znowu tu, postawimy sobie te bloczki i teraz te bloczki, żeby było można zabezpieczyć. I moja obudowa będzie wyglądać tak. Jeszcze zrobimy sobie, żeby tu nie było przejścia.
No masz jeszcze około pół minuty.
Yy, I żeby było linia i zrobimy sobie, żeby tu nie było można przejść i dodamy sobie wodę, żeby też nie mieli...
A jakim zadymiarzem będziesz bronił swojego sejfu?
Będę bronił zadymiarzem Rico. Wiem, że tutaj musi być jeszcze przejście.
No dobra, okej, ale ogólnie właśnie, słuchaj, no w tym momencie skończył ci się czas na obudowywanie sejfu.
Dobra, niech będzie.
Także jeśli chodzi o tą mapę, no to wygląda ona w taki oto sposób. W takim razie widzimy się już w grze. A więc teraz pora na to, aby P T Gaming i Byczek zaczęli atakować safe V-Bobika, który właśnie jest tutaj. No i zobaczymy, jak im tutaj pójdzie. No na początku już zaczynają atakować safe.
Nie no, postaram się to obronić, ale oni tutaj lepiej grają.
Ale,
V-Bobik zginął, no i tutaj niestety na razie nie wygląda to za dobrze, bo już połowa sejfu, no,
No niestety, takie życie.
ale zawsze są szanse.
została zniszczona.
Może się uda.
No jeszcze oczywiście jest szansa.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dobrze, dawaj go, bierzemy, bierzemy,
Dobrze.
No,
Tylko...
bierzemy.
uwaga.
No nie no, ta ochrona. Dobra, dawaj save, dawaj save.
dwadzieścia pięć procent sejfu, jeszcze ponad połowa czasu.
Jest, udało się.
Uwaga. I zobaczmy, mało H P zostało.
Jajaj.
No i tak jest, udało wam się zniszczyć safe, no i zero procent. A więc teraz pora na to, aby kolejna osoba zaczęła obudowywać swój safe i tą osobą jest P T Gaming.
Witam, lecimy po zwycięstwo. Dobra, dobra, dobra.
Masz oczywiście dwie minuty.
Najważniejsze to tak, takie coś. Dobra, muszę się streszczać, bo czas mnie goni.
No już prawie połowa czasu minęła.
Yy, co się...
Więc musisz się spieszyć. I możesz powiedzieć też przy okazji, jakiego zadymiarza będziesz wybierał do obrony swojego sejfu.
Barle... Barleya będę brał, Barleya na sto procent.
Okej.
Teraz mam tak mało czasu, tak miałem dużo pomysłu, tak muszę teraz przemyśleć to i najlepiej, żeby truciznę dać, to jest najważniejsze. I o, dobra, na spokojnie
Okej. No to na spokojnie i właśnie w tym momencie skończył ci się czas na budowanie mapy.
liczę na zwycięstwo.
No dobra, więc zobaczymy, jak ci pójdzie, a więc lecimy do gry. No i teraz pora na to, aby V-Bobik i Byczek zaatakowali safe P T Gaminga, który właśnie jest tutaj. No i zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało. Już tutaj Byczek atakuje, V-Bobik skacze, no i zobaczmy, P T Gaming podlecza się, ale zginął.
Nie wiem, czy dobrze tego ulta. Poszło, poszło, poszło.
Dobra, git jest, git jest.
No, ult użyty.
Na spokojnie. Dobra, dobra.
No już ponad połowa sejfu zniszczona, no i zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało dalej. Jeszcze ponad połowa czasu na zniszczenie tego sejfu. Tam Grom ma sto H P zaledwie i atakuje.
Nie.
Udało mu się przeżyć i to na pewno tutaj bardzo dużo da w tym momencie, ale zginął.
Leć, szybko, szybko, leć. I...
Dobra, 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 dobra.
No i w tym momencie, uwaga, zobaczmy, sejf został zniszczony.
G G, G G.
A więc pora na wielki finał. No i każdy z was ochraniał już swój sejf oraz każdy z was atakował sejfy Przeciwników. No i pora na ogłoszenie wyników oraz pora również powiedzieć wam, o jakiego skina tak naprawdę walczyliście, bo jeszcze o tym nie wiecie. A więc zacznijmy sobie od trzeciego miejsca. A więc na trzecim miejscu jest V-Bobik, którego save został zniszczony w minutę i dwie sekundy. A więc myślę, że teraz pora od razu powiedzieć, kto wygrał, no i automatycznie wyłoni nam się drugie miejsce. A więc zwycięzcą tego filmu jest Byczek, który ochronił swój save i w tym sejfie zostało trzydzieści siedem procent. A na drugim miejscu jest P T Gaming, którego save został zniszczony w minutę i dziewiętnaście sekund. A więc teraz myślę, że pora powiedzieć, jakiego skina, Byczek, wygrałeś, a więc wygrałeś skina Monstrum Miko.
G G, fajny skin.
I
Także zasłużone zwycięstwo, ponieważ jako jedyny ochroniłeś swój save, także gratuluję zwycięstwa. A więc jak widzicie, ja już jestem ze zwycięzcą dzisiejszego filmu, czyli z Byczkiem.
się.
No i ogólnie udało ci się wygrać i jest to na pewno zasłużone zwycięstwo, ponieważ jako jedyny ochroniłeś swój save i nie został on zniszczony, ponieważ reszta uczestników próbowała ochronić swój save, lecz im się to nie udało i właśnie ich save został kompletnie zniszczony. No i ogólnie udało ci się wygrać skina Monstrum Miko i widzę, że masz wyposażonego skina bagietkowy Miko i pytanie, czy masz w ogóle jakiegoś innego skina do Miko.
Niestety tylko mam tego.
No to bardzo dobrze się składa, ponieważ wygrałeś lepszego skina, którym jest skin Monstrum Miko, także jest to bardzo fajny skin, a więc właśnie w tym momencie trafia on na twoje konto.
I mam.
Masz już tego skina? No to bardzo dobrze, w takim razie wybierz sobie tego skina teraz. O, no i bardzo dobrze, bardzo fajnie, że udało ci się tego skina wygrać, w takim razie gratuluję. Mam nadzieję, że tym skinem będzie grało ci się bardzo dobrze.
No dzisiaj może uda mi się wbić Miko wyżej, bo ładny skinek bardzo. A ogólnie chciałbym wspomnieć, że fajny prezent, bo akurat dzisiaj mam urodziny.